My po prostu chcieliśmy naprawić żagle, ale gdy usłyszeliśmy diagnozę, wszystko się zmieniło. Nowy żagiel? Serio? Nie planowaliśmy tego. To jest nasza Ofka, czyli Westerly Seahawk 34 z 85 roku. Już prawie 2 lata robimy jej remont generalny i szykujemy do wyprawy na północ. Ma rolowanego grota i wielką genuę również na rolerze. Ale te żagle mają już swoje lata, zatem postanowiliśmy je oddać w ręce specjalistów. Zapraszamy na pokład.
A teraz jedziemy odebrać żagle. Do Ofki. Od Ofki. Dla Ofki. No cóż.
Kilka tygodni temu zawieźliśmy nasze żagle, licząc na rutynowy serwis i wzmocnienie. Wybraliśmy żaglownię AST, firmę z wieloletnim doświadczeniem i renomą na całym świecie. Genua wymagała tylko drobnego serwisu, wzmocnienia szwów, nic poważnego. Tak planować podróż, żeby nie było potrzebne, nie?
Żeby nie wiało, nie?
Tak, dobrze widzicie. To nie jest nasza genua. To fok sztormowy naszego kolegi. My też zastanawiamy się, czy jest nam taki potrzebny. A, i pamiętajcie, w żaglowni trzeba być na bosaka. Nasz grot okazał się być w bardzo kiepskim stanie. Nie było innej opcji. Trzeba było uszyć nowy żagiel. Dzięki uprzejmości żaglowni mogliśmy fragment tego procesu zobaczyć od środka. Projektowanie żagla to nie tylko szycie. To precyzyjna praca przy komputerze, optymalizacja kształtu, a potem wykonanie. Zresztą zobaczcie sami.
A projektowanie zaczyna się od wpisywania danych długości lików. Później przechodzimy do fazy projektowania. To jest tak, jakbyśmy patrzyli, jakby ten żagiel leżał na płasko i patrzymy od przodu. To teraz jaka jest jego głębokość. To nie jest taka deska, tylko tak skrzydło samolotu. To wszystko już mamy. Tu powstaje coś takiego, że możemy sobie teraz tutaj na przykład widać na przechyle na przykład, jak wygląda kształt żagla.
To jak potem na naszych filmach będziemy mieli źle wytrymowane żagle podczas pływania, to będzie pan zgrzytał zębami.
No, to mogę wam powiedzieć, co można poprawić.
<laughs>
O!
Bardzo chętnie.
I tak wygląda żagielek. To są wszystkie elementy, jakie są.
Mhm.
10. 10.
10 paneli, 10 brytów. Dziś zakładka jest na 35 mm na brytach, czyli na dwa zszycia pod czwórnym ściegiem. To jest bardzo mocna konstrukcja wtedy. I teraz też tak samo. Zakładamy, że jedziemy sobie na 100. I 1,40 m jest Ale teraz zrobimy sobie, ekonomia nam się włączy i nawet ten mały brycik sobie zabierzemy tutaj i pach, i już jest. I sami projektowaliśmy też, ale to tak, trzeba było najpierw zrobić z linek zarys żagla, rozłożyć wszystkie elementy materiału i potem dopiero się projektowało, jakie długości, jakie tam zaszewki, a tu już wszystko jest od razu, to już maszyna liczy sobie sama później.
No bo nasz jest trochę inny niż tak powiedzmy klasycznie, bo jest, no właśnie.
To jest rolowany do masztu, dlatego on nie ma tego na plusie, bo musieliśmy zastosować listwy, a w tych turystycznych właśnie rollerach tam są wąskie te szczeliny, listw nie można stosować, bo się zaklinuje to wszystko.
Mhm. Mhm.
Tu dlatego są proste linie, że to wjeżdża do masztu i żeby równo się zwijało, to jest po prostu tak specjalnie skonstruowane.
Tak.
Fajne.
<laughs>
<laughs>
No, także to ułatwia niesamowicie pracę. No przede wszystkim
To ile kiedyś trwało projektowanie, a ile trwa teraz, tak mniej a więcej?
kolana bardzo bolały, bo jak rozłożyliśmy żagiel, to dopiero wtedy zaczęliśmy tam projektować i gdzie jakie zaszewki mają być.
O.
Te szpilki się wypinało dopiero, ołówkami rysowało wszystkie zaszewki, dopiero zszywało do kupy, z powrotem na podłogę i dopiero wtedy się po zszyciu, bo wiadomo, ten żagiel już się robi taki niepłaski, tylko on już tam ma swój kształt i już jest taki wybulony bardziej. I wtedy linkami ugięcia liku tylnego, przedniego, dolnego i dopiero się to wycinało. Sama maszyna nie jest droga. Ten program jest opatentowany i
A teraz jeszcze niespodzianka. Jak już mamy mieć nowy żagiel, to nie mogło na nim zabraknąć naszego logo. I jak Wam się podoba? Teraz jeszcze ostatnie dotknięcia igłą.
Tutaj więcej zostawię tego, żeby lepiej zawsze więcej niż za mało.
Mhm. A kiedy jakąś regulację tej liny robić?
No jak będzie założony, to wtedy będzie widać, czy się trzepie ten lik tylny, czy nie.
Mhm. Okej.
I wtedy wybrać go elegancko. Dobrać. A, może dobrać.
Mhm, mhm.
Cyk.
w tym momencie nastąpił koniec szycia żagla. A dla nas najlepszy moment to jest, jak składamy już do worka.
No to składajmy. Ciekawe, czy kiedyś uda nam się jeszcze go tak pięknie i ciasno złożyć.
A my chcieliśmy serdecznie podziękować Jackowi, który został naszym pierwszym patronem i dzięki temu zyskał dostęp do dodatkowych postów i informacji aktualnych z pokładu Ofki. Ty również możesz dołączyć do naszej wirtualnej załogi. Zapraszamy!
Żagiel jest piękny, ładnie zrobiony, fachowa robota i naprawdę bardzo ładny jest. Ładnie spakowany, świeżutki, czyściutki.
Gdzie go masz?
Tam.
<laughs> Na razie zostawiliśmy żagle w żaglowni. Po co mają się walać gdzieś na pokładzie, jeszcze by się zniszczyły gdzieś w trakcie remontu. Ale już bardzo, bardzo chcielibyśmy je wypróbować. A jeśli masz ochotę zobaczyć, jak halsujemy na nasze ulubione kotwicowisko, to wystarczy, że klikniesz w ten odcinek. Do zobaczenia.